Peru to miejsce zapomniane przez świat, ale nigdy nie opuszczone przez ciemność. Pod ziemią znajdują się tunele, a w historii klątwy. W tym filmie zmierzysz się z zakazanymi historiami i ukrytymi prawdami. 1. Krzyk Nazca. Komu przeznaczona jest wiadomość wyryta na niebie? Na płaskiej równinie wyryto ogromne kształty, których nikt nie potrafi w pełni zrozumieć. Można je zobaczyć tylko z nieba. Ale dlaczego? Linie Nazca od wieków próbowano wyjaśnić teoriami o kosmitach, rytuałami i obliczeniami astronomicznymi. Jednak jedno pytanie pozostało bez odpowiedzi. Czy linie te wysyłają sygnał do kogoś? Jeśli obizolowany lud zbudował gigantyczną tablicę ogłoszeniową, to dla kogo ją zbudował? Położone w południowym Peru, na środku pustyni, rysunki te, małpy, ptaki, pająki i figury geometryczne, narysowane na ziemi prawie 2000 lat temu, nadal pozostają tajemnicą. Co więcej, niektóre figury mają 300 metrów długości. Nie da się ich zrozumieć, jeśli nie spojrzy się na nie z samolotu. Rodzi to pytanie, kto według ludu Nazca miał oglądać te rysunki?
Bogowie nieba?
Ktoś z kosmosu. A może był to tylko kalendarz? Ale dlaczego na tak ogromną skalę? W badaniach przeprowadzonych w 2018 roku odkryto nowe linie za pomocą technologii dronów. Niektóre z nich przedstawiały nigdy wcześniej niewidziane stworzenia. To z kolei rodzi nowe pytania. Co widzieli mieszkańcy Nazca?
Co widzieli?
I co najważniejsze, co przed nami ukrywali? 2. Zaginieni ludzie. Plemiona Amazonii, których nie ma na mapach. W głębi lasów Amazonii żyją ludzie, których nie ma na mapach świata. Plemiona te nie są zarejestrowane w spisie ludności, nie pojawiają się w danych GPS i nie są objęte żadną ochroną państwową. Są to społeczności żyjące według własnych zasad, odrzucające kontakt ze światem zewnętrznym i kontynuujące swój tysiącletni styl życia. Niektóre z nich są tak obizolowane, że zbliżający się do nich ludzie z zewnątrz mogą być śmiertelnie niebezpieczni, ponieważ ich organizmy nie są odporne na obce mikroorganizmy. Niektórzy antropologowie próbowali nawiązać kontakt z tymi plemionami. Część z nich nigdy nie wróciła. Na zdjęciach z tego regionu widać ludzi, którzy nie znają współczesnego człowieka, prowadzą życie łowców-zbieraczy i są uzbrojeni w prymitywną broń. Dlaczego ci ludzie się ukrywają? Czy uciekają przed państwem? A może przed ludzkością? I najważniejsze pytanie, czy to my staramy się chronić ich przed nami, czy oni przed nami? W samym sercu Amazonii, poza cywilizacją, ci ludzie przenoszą przeszłość do teraźniejszości niczym kapsuła czasu.
3. Życie za 10 dolarów. Handel ciałami w Peru. W dużych miastach Peru, pod latarniami ulicznymi, funkcjonuje inna gospodarka – handel ciałami kobiet. Tylko w Limie w 2024 roku około 45 tysięcy kobiet pracowało w branży prostytucji. 30% z nich nie osiągnęło jeszcze wieku pełnoletności. Chociaż oficjalne dane tego nie pokazują. Prawda jest taka, każdej nocy na ulicach, w hotelach, opuszczonych budynkach sprzedaje się życie za zaledwie 10 dolarów. Wiele z tych kobiet zostało zwabionych z wiosek. Przywabiono je do centrów miast obietnicą pracy, a następnie odebrano im dokumenty tożsamości, grożono im i zamieniono w niewolnice seksualne. Nawet jeśli chcą uciec, gangi współpracujące z policją natychmiast je odnajdują. Prostytucja to tutaj nie tylko seks, ale także forma kontroli, represji i najbardziej bezlitosnego wyzysku. W niektórych regionach kobiety są przewożone w pakietach. Szlaki amazońskie są wykorzystywane nie tylko do handlu narkotykami, ale także do handlu ludźmi. To nie jest tylko indywidualna tragedia, to system. Łańcuch wstydu, który ma miejsce każdej nocy, ale o którym rano nikt nie mówi. A najcięższym ogniwem tego łańcucha są kobiety, które nigdy nie odzyskają swojego życia. 4. Piekielna studnia. Masakra w kopalni Złota Patasz. 25 kwietnia 2025 roku, emotikon smutek. 13 ochroniarzy, którzy rano wyruszyli na zmianę, tego dnia nie wróciło. Pracowali w kopalni La Poderosa, w regionie Patasz na północy Peru. W tym regionie, gdzie intensywnie wydobywa się złoto, tego ranka pod ziemię zeszli nie tylko górnicy. Uzbrojony gang przeprowadził nalot na kopalnię. Kamery zostały wyłączone.
Linie komunikacyjne zostały odcięte.
A to, co działo się w środku, pozostawało tajemnicą przez wiele dni. Ciała znaleziono 10 dni później. Były to ciała pozostawione twarzą do ziemi w górzystym terenie, noszące ślady tortur. Mieli ślady po kulach, plastikowe kajdanki owinięte wokół szyi i zdjęte buty. To nie był rabunek. To była zorganizowana egzekucja. Władze najpierw milczały. Potem powiedziano, że celem była walka o władzę między kartelami. Ale nikt nie wyjaśnił, co naprawdę się stało. Zadłużenie firmy wydobywczej wobec państwa w tamtym okresie, tajne porozumienia z gangami i zarzuty dotyczące zatrudniania nielegalnych pracowników są nadal przedmiotem śledztwa. 5. Tajemnica Machu Picchu. Obserwatorium na szczycie czy portal?
W sercu Andów, ukryte wśród chmur miasto.
Machu Picchu.
Dla niektórych największe architektoniczne osiągnięcie Imperium Inków, dla innych starożytne centrum zbudowane w celu nawiązania kontaktu z istotami pozaziemskimi. Pytanie brzmi jednak, dlaczego miasto zostało zbudowane właśnie w tym miejscu, na tej wysokości i w tej orientacji? Kierunki budynków pokrywają się co do milimetra z wschodem słońca i księżyca. Świątynie są wyrównane z gromadami gwiazd. Kamienie zostały wycięte i ułożone tak, że nie zmieściłaby się między nimi nawet jedna ostrze noża. Czy zostało to zrobione dzięki technologii, czy wiedzy? Nawet dzisiaj nie da się naśladować tych detali architektonicznych, co sprawia, że Machu Picchu wydaje się być nie tylko osadą, ale może nawet przejściem. Niektóre źródła podają, że jest to punkt energetyczny, który umożliwia komunikację duchową. W starożytności wysokie miejsca były wybierane do komunikacji z bogami. Jeśli to prawda, Machu Picchu nie jest zwykłym miastem. Być może było kluczem do innego wymiaru.
6. Diabel Wraca Nassim, Mroczne Sekrety Maskaradowych Tańców Peru.
Kiedy na ulicach Peru panuje festiwalowa atmosfera, postacie pojawiające się na scenie nie tylko tańczą, zmieniają tożsamość. Maski noszone w tradycyjnych tańcach, takich jak diabłada, morenada, Qhapaq Ñiqrow, nie są tylko rekwizytami scenicznymi. Każda z nich reprezentuje historyczne wydarzenie, bunt, traumę. Ale najbardziej przyciągają uwagę maski diabłów. Niektórzy tancerze zakładają na twarze Rogate maski diabłów, inni karykaturują przybyłych z Europy kolonizatorów. Chociaż tańce te wydają się na pierwszy rzut oka kolorowe, w rzeczywistości niosą ze sobą rytm stłumionego gniewu. Te niegdyś zakazane rytuały są obecnie promowane jako dziedzictwo kulturowe. Jednak w rzeczywistości są one sceną buntu, w której ludność daje upust swoim stłumionym cierpieniom. Każdy krok tańca kryje w sobie historię uciekinierów z niewoli, opozycjonistów kolonialnych i ludów, które utraciły swój język. Te przedstawienia, które dziś turyści nagrywają na swoich telefonach komórkowych, są w rzeczywistości krzykiem. Maski nie są tylko nakładane na twarz, zakrywają one rany przeszłości. 7. Kartel pod ziemią. Tajne tunele narkotykowe. Peru walczy nie tylko na powierzchni, ale także pod ziemią. W ostatnich latach szlaki przemytu narkotyków przeniosły się głębiej, pod ziemię. Szczególnie w lasach w pobliżu granicy peruwiańsko-brazylijskiej odkryto tunele o długości wielu metrów. Są to tajne autostrady, którymi kartele transportują kokainę bez śladu i bez wzbudzania podejrzeń.
Wewnątrz znajdują się systemy wentylacyjne, kable zasilające, a w niektórych miejscach nawet małe pojazdy transportowe. Tunele te służą nie tylko do transportu narkotyków. Przez nie przewożone są również broń, pieniądze, a nawet porwani ludzie. Co więcej, w większości przypadków konstrukcje te znajdują się tuż pod ziemią na terenach nadzorowanych przez państwo. Nasuwa się zatem pytanie, jak tak duża konstrukcja może zostać zbudowana bez zauważenia? Według niektórych ekspertów tunele te są nie tylko narzędziem przemytu, ale także przejawem współpracy transgranicznej. To podziemne królestwo mafii, na które policja przymyka oko, a politycy udają, że nie widzą. Pod powierzchnią, gdzie życie toczy się normalnie, pod ziemią istnieje zupełnie inny świat. I ten świat z każdym dniem staje się coraz większy. 8. Czaszki z Paracas. Ludzie czy nie? W grobie wykopanym pod pustynią Paracas dokonano odkrycia, które wprawia ludzki umysł w zakłopotanie. Czaszki o nienormalnym kształcie i niezwykłej długości. Czaszki te były inne nie tylko pod względem kształtu, ale także zawartego w nich materiału genetycznego. Odkryte w 1928 roku przez archeologa Julio Tello czaszki zostały do tej pory zbadane w ponad 300 egzemplarzach. Wyniki są na tyle dziwne, że podważają tradycyjne teorie ewolucji człowieka. Czy czaszki te mogły zostać sztucznie wydłużone? Tak, niektórzy tak twierdzą. Jednak w przypadku okazów z Paracas objętość i waga czaszek znacznie przekraczają normę dla czaszek ludzkich. Również sposób połączenia płyt czaszki jest zupełnie inny. Analizy DNA przeprowadzone w 2014 roku wykazały, że struktura genetyczna niektórych okazów nie pokrywa się całkowicie z DNA współczesnego człowieka. Wywołało to głębokie wątpliwości w świecie naukowym, czy te istoty były ludźmi, czy nie. Miejscowa ludność twierdzi, że czaszki te należą do przybyszów z nieba. Według nich lud Paracas znał przybyszów z gwiazd. 9. Wykopaliska i klątwa. Ciche zakończenie tych, którzy otworzyli grobowce Inków. W wysokich górach Peru znajdują się grobowce zapomniane przez czas. Te kamienne komnaty, zamknięte przez setki lat, skrywają nie tylko zmarłych, ale także tajemnice ludu Inków. Jednak każda grobowa komnata ma swoją cenę. W ciągu ostatnich 20 lat niektórzy archeolodzy pracujący przy tych grobowcach zginęli w nieoczekiwanych okolicznościach. Niektórzy z powodu nagłego zawału serca, inni w dziwnych wypadkach. Czy to zbieg okoliczności? A może starożytne ostrzeżenie? W 2001 roku dwóch z trzech badaczy, którzy otworzyli grobowiec Inków w pobliżu Cusco, zginęło w tym samym roku. Trzeci z nich zrezygnował z pracy, twierdząc, że stracił zdrowie psychiczne. Miejscowi uważają, że groby te są przeklęte. Wierzą bowiem, że zawierają one nie tylko zwłoki, ale także święte dusze. Według nich otwarcie pokrywy grobu oznacza zakłócenie równowagi między żyjącymi a zmarłymi. Niektóre przedmioty rytualne, zapieczętowane pieczęcie i nieznane symbole znalezione podczas wykopalisk wskazują, że groby te nie są jedynie miejscami pochówku. 10. Klątwa złota. Zaginieni w poszukiwaniu El Dorado. Ludzkość spragniona złota. I największa legenda zrodzona z tej żądzy – El Dorado. Zaginione złote miasto. Poszukiwano go przez wieki, ale nigdy nie udało się go znaleźć. Niektóre obszary w lesistych regionach Peru nadal są oznaczone jako nieznane, ponieważ w tych obszarach ludzie śledzący ślady legendy albo zaginęli, albo nie mogli wrócić. Hiszpańscy konkwistadorzy w XVI wieku wierzyli, że skarby Inków to tylko wierzchołek góry lodowej. Mówiono, że El Dorado kryje się za tymi górami, w samym sercu lasów deszczowych. Ale dlaczego ci, którzy tam dotarli, nie mogli wrócić? Czy były to tylko trudności geograficzne? A może jakiś rodzaj ochrony? Niektóre społeczności tubylcze twierdzą, że El Dorado istnieje naprawdę, ale nigdy nie zostanie ujawnione światu zewnętrznemu. Ponieważ miasto to posiada nie tylko materialne złoto, ale także duchową moc. Jest to miejsce, do którego wejście jest święte i którego nie można przekroczyć, jeśli ma się nieczyste intencje. 11. Cieniowi szamani. Nocne rytuały w Andach. Gdy zapada noc, Andy pogrążają się w ciszy. Jednak w niektórych miejscach z tej ciszy dochodzą szepty. Kilka osób zbiera się nad brzegiem jeziora, tworząc krąg z pochodniami w rękach.
Pija ayahuasca. Zamykają oczy.
I wtedy zaczyna się podróż po cienkiej granicy między snem a rzeczywistością. W niektórych regionach Peru szamanizm jest nadal żywą, a nawet umacniającą się tradycją. Podczas tych ceremonii, w których wykorzystuje się zwłaszcza roślinne eliksiry pochodzące z Amazonii, ludzie zmagają się nie tylko ze swoją przeszłością, ale także z niewidzialnymi istotami. Niektórzy przychodzą, aby się wyleczyć, inni, aby się oczyścić. Ale są też tacy, którzy chcą ujawnić tajemnice. Niektórzy przywódcy, znani jako szamani cieni, wykorzystują te rytuały do bardziej tajemniczych, mrocznych celów. Podczas nocnych seansów nie tylko wzywa się dobro, ale czasami rzuca się również klątwy. Niektórzy uczestnicy opowiadają, że po ceremonii doświadczyli załamania psychicznego, ponieważ nie jest to tylko roślina, ale brama, która oddziałuje na świadomość. A kiedy ta brama zostanie raz otwarta, Może już nigdy się nie zamknąć. 12. Święta kradzież. Handel zabytkami na targu w Pisać. Na pierwszy rzut oka kolorowy targ rękodzieła.
Ulice pełne turystów, maski, rzeźby i biżuteria sprzedawane na straganach.
Ale na tylnych półkach toczy się inny handel. Targ w Pisać stał się centrum nie tylko sprzedaży pamiątek, ale także przemytu zabytków. Niektóre przedmioty wystawione w witrynach pochodzą sprzed setek lat. Nie pochodzą one z wykopalisk archeologicznych, ale z nielegalnych wykopalisk. Szczególnie ceramika z okresu Inków, figury religijne i przedmioty pochówkowe są sprzedawane kolekcjonerom po wysokich cenach. Większość tych przedmiotów została zdobyta nielegalnie i nie ma żadnych dokumentów. Zgodnie z prawem peruwiańskim sprzedaż zabytków jest zabroniona. Istnieją jednak obszary, w których zakaz ten nie jest egzekwowany. Dzieje się tak, ponieważ niektórzy lokalni urzędnicy są w to zamieszani. Przymyka się oko, a czasem nawet zapewnia ochronę. Antyczne przedmioty są wywożone z kraju w walizkach. Trafiają do domów aukcyjnych w Ameryce i Europie.